Około godziny 8:20 w miejscowości Pikutkowo na drodze krajowej nr 62 doszło do zderzenia trzech samochodów. Na miejscu zdarzenia mieliśmy cztery zastępy straży pożarnej. Cztery osoby podróżowały pojazdami, dwie osoby poszkodowane zostały po przebadaniu przez zespół ratownictwa medycznego przetransportowane do szpitala wojewódzkiego we Włocławku. Natomiast dwie kolejne osoby, które też brały udział w zdarzeniu, po przebadaniu pozostały na miejscu. W jednym z pojazdów podróżował też pies, który miał liczne obrażenia. Na miejscu został wezwany lekarz weterynarii, który opatrzył psa i przewiózł na dalsze badania. Utrudnienia w ruchu były przez czas prowadzonych działań. Droga była całkowicie zablokowana. Zdarzenie trwało około 2 godzin.